W tym.
Cheatujesz, gnoju.
Wiem. Haha, zabij! Oj. Połączenie przerywane.
Krótkie.
Ponoć połączenie przerwane jest zdrowe.
Eee, to samo mam. Znaczy ja mam ten, ja mam z... Czekaj, trzeba dodać, trzeba wysłać jeszcze Sielkowi prowokującą kropkę, żeby wiedziała, że żyjemy i że jest na tej
Odgapia znowu.
No
Co za
Luis.
to dobra.
słabiak. Wszystko zer...
To wyślę... To wyślę średnik zniszczenia.
Zepsuł. Get you Alzheimer for ya.
To przyznałeś, Harem, masz Alzheimera.
Czekaj, muszę zmienić broń, bo jest tak lusowato.
Ja, ja. Ło, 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 ja, ja.
Tomi! Biorę Tomiego, ale kurde, skąd te lagi cholerne? Kto to znowu jakiś pornos ściąga bez mojej wiedzy? Linkami się nie podzieli.
Bo jesteś głupi.
Czy to musiałem włączyć serwer, że nie jestem pierwszy, tylko trzeci, kurde.
No bo lamisz, ej, po prostu lamisz, przyznaj się.
Słabiak, ale słabiak.
Ciężko w dupę.
Harem, Harem nie potrafi zniszczyć porażki, tak sobie myślę.
A co ty nie powiesz, ty, ty karku, ty wstępny, kwadratowy.
Dokładnie.
Ty, ty bezczelny gówniarzu, ty.
To wy?
Znaczy nie, nie do ciebie młody mówię.
Ty panierko bez stres... Oj.
Się za chwilę chyba ciągle, wiesz?
Nie becz.
Szejokorat.
Nie becz, stary.
Co chcesz spać?
Uuu.
Masz jeszcze z tego Butterfielda.
O.
Nie, mam, ale nie będę pobierał update'a.
A jest...
Się obraził dawno temu w sumie.
A.
O.
A nie, to ten update ściągnął później, na nowym kompie.
Tak?
Nie, nic nie pobrałem.
Ściągnął? Nie, to nie ten, to chodzi o innego.
Już kłamiesz.
A, drugi raz się obraził.
Kłamie znowu, kurde.
Spider, kurde.
No. A!
No kurde ja.
Coś kłamie.
On tylko kłamie, bezczelny, kurde.
Ciągle kłamiesz się. Nie wiem w ogóle, o co ci chodzi, człowieku. Czemu ty kłamiesz tak dużo?
Kłamie i kłamie.
Bo nie chcę grać w Battlefielda, ej.
Jakby w partii był, to ryje kaszę.
Ej, jaka?
Is that I got a grenade for you?
Znowu się musi śpiewać o moim materiale.
A je, je. He, he, a je, je. He, he, a je, je.
Słuchaj.
He, he, a je, je. He, he,
Get you a
Oczywiście na chwilę.
a je, je.
timer for ya.
He, a je. <laughs> Jesteś głupi i obrzydliwy.
Eee, Harem.
Co?
Słuchaj, e, szkoda, że nie chciał zaśpiewać Billie Jean po raz drugi.
Yes,
Raz w życiu zaśpiewał.
To go namów.
No tak, powodzenia.
A nie, kurde, mówisz mi jakieś głupoty, normalnie gdybyś był, kurde, sztywny.
No właśnie. <laughs> Jaki boja.
Co?
<laughs> Się cieszy znowu. Kto to jest chamski? Kto? Ten się cieszy, a nie ten, kto mówi. Mogłeś powiedzieć, Harem, zachowuj się, bo się przykro mu będzie, a ten się cieszy.
No właśnie, cieszysz się, gnoju. Nie,
Bezczelny.
Bo pojazd zrobiłeś.
Nieprawda.
Boże, jesteś okropny, Harem, no.
Ja nie jestem
Tak.
A ty jesteś jeszcze gorszy, ej.
spokojnym, ułożonym człowiekiem.
Jesteś okropny i tyle.
Nieprawda. Będzie mi smutno.
He, he, a, je, je.
A ty jesteś starym pedofilem i co?
Jak to? To już nie jestem starym pedofilem? Zabrali... They, <laughs> they took my job!
Did you play any
Hmm.
Zaraz wracam.
Royin?
<laughs> Oczywiście. Of course. Metal nie reaguje z kwasem, nie reaguje z zasadami, tak? <laughs> Świetne.
Wędzisz go? Ją?
Muszę mieć dobrą starówkę, żebyś skrobał mi swoimi obrzydliwymi ząbkami, kochanie.
A, to w sumie.
Cholera! I! On żyje. I! I!
Wyjesz.
I!
Jakby cię zanurzali w kwasie.
I! Fuck.
Zginę zaraz. Zginę, no zginę. Ja żyję.
Wow, ej, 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 ej. Uff.
Ja przeżyłem. Już nie żyję.
Ej, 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 ej,
Zesnajpił mnie swoje...
ej, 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 ej. O.
A wszyscy zdrowi w domu?
Nie, smażą się.
Harem kropka P L. <laughs> No, a, przysłużam się mojemu zdrowiu.
<laughs>
Tak, a nie <laughs> swojemu, kurde.
Co, co mają?
Oni mają być, oni mają być zdrowi przed patroszeniem. Później to już z wszystkim się zajmę.
A może, a jak dostaną AIDS przez ciebie, to co?
O, mięso z AIDS to nie. To jest tylko dla gości, a tak dla siebie to nie.
O, no, no w sumie. No jak nie?
Jak nie? Wolę baraninę. Ha, ha, ha.
A, na temat widzę.
Suche jak steropian na pustyni.
<laughs>
Wiem, że lubicie Hastina, no. Ko- po prostu kłamiecie.
To, że, to, że słuchaj, to, że ty lubisz death metal, to nie znaczy, że Shio nie może lubić pedal pop, no.
Aj.
No właśnie. Słuchaj się go.
Pedalski pop to jest twoje, twój sens życia, przyznaj się.
Pedopop.
Pedopop. Tak?
<laughs> Lulz no. Lucky shot? No way! No słyszę, kurde, jakieś miniguna.
To, to ty.
Też słyszę.
I odpalamy?
Nie, kłamie.
O, headshot.
No twany.
<laughs> Faktycznie jakiś minigun. O Boże.
Brzmi jak minigun San Andreas.
Syrena alarmowa. Jesteś Dickinsonem.
Czym? Dickinsonem? Czy mam... Nie wiem.
Dickinsonem? Co?
Bruce'em Dickinsonem!
Czy gdzie mam tego Dicka? W Sonie?
Nie obrażaj wokalistów. To z ciebie za metal, jak nie znasz Bruce'a Dickinsona.
Dickinson?
Dickinsona.
<laughs> Dziś jestem Dickinson.
Boże.
Serio?
Strzeż się.
Dickinson. Wokalista Iron Maiden.
Wiesz, you, you watch my dick and you are my son now. <laughs> Tak.
Co ty powiedziałeś? Ej!
Co?
Jesteś obleśny.
No właśnie, Harem.
Ja? Nie.
As long as you love me, we could be starving.
Oh really? <laughs>
Będziemy głodować.
Harem.
Co?
Pamiętaj, żeby uwzględnić wszystkie śpiewy Shio w materiale.
Wiem. Tak zawsze.
Pamiętaj, żeby potem...
Nie zezwalam na to zgody.
Nie zezwalam na to zgody, co?
Co to za dźwięk?
Co? Co powiedział?
Nie zezwalam na to zgody.
O.
Jesteś sztywny jak łokieć woźnej.
Did you play any rowing? Tak już.
Łokieć woźnej? Ostro.
W twojej miednicy, Lulz.
Widzisz takie zgniłe łokcie, nie?
Gdzie jest miednica? Dobra.
Jest tam, gdzie uchodzi dżem. Chleb.
Osiem Z P.
Ima hallelujah.
<laughs> Wieje sandałem z masłem.
Z masłem.
Mama.
Mama, bo ja nie gram, bo ja mundurek.
To mundurek.
Nazistowski chleb wygrał. Nie, przegrał. Brytyjski chleb wygrał.
Brytyjski chleb, nazistowska parówka. Naucz się.
W sobie.
Homeless could be broke. I'll be
Może być jeszcze rosyjski kwarc.
your
Czekaj, czyli jak parówka jest wystarczająco mokra i gorąca i wchodzi w brytyjską bułkę, to wtedy ona się rozwadnia i, robi, i po prostu wymięka.
me. La, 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 la,
Mm. Wiesz co, no. Nie wiem, muszę to przemyśleć.
love me. Uh, silver, I'll be your gold.
W sumie.
Love me.
Kto tu dziewczynę zaprosił? O, Maciek, cześć!
You love me. You love me.
<laughs>
Love me.
Hate, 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 hate.
'Cause you love
Hater!
Hate, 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 hate.
me. Love me. You love me.
For all haters. Shut the fuck up!
I got a rolling.
Did you play any rowing?
Uh. Oh, fatality.
Did you play any Ryan?
Życie.
Ja się boję, jak nazwę ten film. Matko Bosko.
Dzieci.
Z Bullerbyn.
Płonę przy ognisku.
Wiedziałem.
<laughs> Nie chciałem. <laughs> Ale masz głupie pomysły.
Ej, poza wędzarze.
Nie znajdzie już nikt. A, a. Mogę trochę posypki z twoich suchych pięt?
As long as you love me, Moryc.
Ej.
As long as you love me.
Napluj.
Hej, naplułem sobie na biurko. A.
No,
Ty jesteś okropny człowieku.
<laughs> Nie.
Raz to odkryłeś.
Jestem porywczy. Boom, lively.
Yeah! Uuu, nie żyję.
Ham i Jamie wykorzystują kolejny mit, by obalić inny mit.
No.
W sumie.
Harem i Jamie?
I Harem z taką brodą.
Harem i Jane.
Harem i Janie.
Tak, użyłem wrzutni, aby...
Harem i Janie powinno być.
Janie.
Stopy w dyni, ona ma. Chcę, żebyście dostali wysokiego poziomu cholesterolu i poumierali. Będę miał wasze kanały. <laughs>
W sumie mam pomysł. Tam jest jakiś krokiet, czy mi się zdaje. Hyc!
Nie, powiało sandałem.
Zabiłem kogoś! Duuu.
Też na.
Tak zmienić dubstep troszkę na elektryk byłoby takie dubstep, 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 dubstep.
Takie wabel wabel.
W sensie łap, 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 łabl, łabl.
Łap, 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 tap, tap.
Tap, tap, tam, tam.
Jumbo jet. Lamie. O, już mniej.
Twoja matka będzie szwaczką, a ojciec łyżwiarzem. Nie, przestań.
Tak.
Ojej, cukrowa wyspa, bezpieczniej w dokach jest, ale nie ma tam bąbelków, co strumieniem toczą się.
Yeah.
Przygodek, tak, przygodek to.
Hmm.
Wieje spiderem z masłem.
Skąd wiesz?
Mama, bo ja nie gram, bo Spider sztywny jest.
I bo słyszę, jak smażysz w tle.
Heee.
Yy, gnój.
Fajny sztywny jest.
Ale ja nie reaguję z zasadami, to mogę być sztywny.
Co?
Dobrze.
Nie reagujesz z zasadami?
No bo to metal nie reaguje z zasadami, ale reaguje z kwasem.
Pierdzie.
Albo na zasady nie reaguję, jak wolisz.
O Boże.
Ach, ta szkoła. <laughs> Już się cieszy.
O Boże.
Time.
Chyba koniec tego materiału. A, już nie mam granatów. Czekaj, jakiś ketchup mam na twarzy. Połączenie przerwane. Tak jak myślałem. Tak, idealne zwieńczenie. I co teraz? Ja. I co teraz? No. To, czy to koniec? Czy to koniec tej przygody? Czy ten dżem w końcu zejdzie z mych oczu? O. Nie.